Witam Państwa na pomeczowej konferencji. Mecz Anwil Włocławek Energa Czarni Słupsk, zwycięstwo gospodarzy, a podczas pierwszej części konferencji razem z Państwem przedstawiciele drużyny gości, trener zespołu ze Słupska Robert Stelmachers i były zawodnik Anwilu, obecnie Energi Czarnych Grzesiek Surmacz. Trenerze, poproszę.
Okay, I want to congratulate Anwil with victory. It was a good game, I think, for spectators, for everything, television. A little bit lack of power probably decided this game for Anwil more, and some crazy mistakes on dribbling our court. So it was a good game. It was a good game.
A więc trener, króciutko, gratulacje dla zespołu gospodarzy, którzy wygrali to spotkanie. Gościom zabrakło troszeczkę szczęścia, przepraszam, troszeczkę siły i szczęścia też, trener podpowiada.
I szczęścia.
Z kolei to było po stronie gospodarzy. Dużo szalonych błędów, jak powiedział trener ze Słupska, po stronie drużyny gości i to zadecydowało o porażce tego zespołu. Anything else, coach? Grzesiek, poprosimy komentarz.
A myślę, że w trzeciej kwarcie mieliśmy ten mecz, gdzie chcieliśmy tam 11, prowadziliśmy, Włocławek wziął czas i jakoś od tego momentu nie wykorzystaliśmy tych przewag, no, co wcześniej wykorzystaliśmy, że dobry atak, spokojny, bez strat. I tam spod kosza kilka akcji pick and rollowych i Jaramaz dwa tróje, co im trochę sił dał i po prostu wrócili do meczu. Jak trener mówił, no po prostu trochę sił w okrojonym składzie na razie gramy. Mantas miał 4 faule szybko i 6 graczami no ciężko się na takim tutaj terenie grać, ale nie chcę za bardzo narzekać na te rzeczy, co się dzieją, bo nieraz jest ciężko w sporcie, ale myślę, że dobrą walkę pokazaliśmy, dobry charakter, no i niestety trzeba wrócić do pracy i następny mecz jest teraz najważniejszy. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo pytania do gości? Jeżeli pytań nie ma, dziękuję bardzo. Witam w drugiej części konferencji. Trener Anwilu Włocławek, Igor Milicić oraz Paweł Lończyk. Trenerze, prosimy o komentarz do tego spotkania.
Wielkie gratulacje dla mojego zespołu. Większą część taktycznych założeń wykonaliśmy tak, jak chcieliśmy zaatakować Czesnauskisa, żeby złapał faule, to nam się udało. Niestety z Surmaczem się nie udało, to też mieliśmy w głowach. Trzeba na pewno powiedzieć, że my po trzech meczach w Pucharze Polski dyktowaliśmy warunki na boisku i my graliśmy bardziej agresywną koszykówkę, co mnie bardzo cieszy. Ostatecznie w rozrachunku to nam się opłaciło w trzeciej, czwartej kwarcie i wygraliśmy ten mecz sześcioma.
To też jest szczegół taki, że tam przegraliśmy 5, także do samego końca byliśmy skoncentrowani, żeby wyciągnąć cenne zwycięstwo.
Dziękujemy trenerze. Paweł, prosimy o komentarz.
Cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, szczególnie po tym ostatnim weekendzie, gdzie graliśmy 3 mecze w Pucharze Polski. Ten tydzień był dosyć ciężki dla nas, żeby troszeczkę złapać nowych sił, nowej energii. Ale myślę, że dzisiaj było widać, że ta energia w nas jest i to my w drugiej połowie przechyliliśmy szalę zwycięstwa na naszą korzyść i to my się cieszymy ze zwycięstwa.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania trenera lub zawodnika?
Już panowie do tego nawiązali, ale właśnie jak ten intensywny poprzedni weekend w Warszawie podczas Pucharu Polski wpłynął na tą agresywność, energię, przygotowania do tego meczu?
Trenerze?
Na pewno ta skrócona rotacja, którą mamy, wymaga dużo wysiłku zawodników. Ja się bardzo cieszę, że cały tydzień i oszczędzaliśmy i nie oszczędzaliśmy tych zawodników. Przygotowaliśmy się odpowiednio, o czym świadczy 63 punkty Czarni Słupsk.
Mhm. Początek drugiej połowy, fatalny początek. Nie zwątpił pan wtedy, jak Czarnym udało się odjechać? To był taki moment, mógł być przełomowy, tak?
To znaczy koszykówka gra się 40 minut, nie tylko na szczeblu PLK, czy na dużo wyższym poziomie się zdarzają obroty 20-punktowe, różnice w jednej kwarcie, także my musimy konsekwentnie grać od pierwszej do ostatniej minuty i nie jest do końca istotne, w której minucie przełamiemy przeciwnika. Ważne, że cały zespół gra z dużym zaangażowaniem i to przełamanie padło powiedzmy pod koniec trzeciej kwarty czy początek czwartej kwarty.
Dziękujemy. Czy są kolejne pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję bardzo.